Witajcie, mam na imię Ala, to jest kanał Lubię Tworzyć. Jeśli jesteście fanami Pokemonów, to ten filmik powinien przypaść Wam do gustu. Dlaczego? Dlatego, że jego głównym bohaterem jest Pikachu. Ale nie taki zwykły Pikachu, skaczący Pikachu, wykonany techniką origami. Zapraszam Was zatem do obejrzenia dzisiejszego tutorialu i przekonania się, jak z fajnym projektem mamy dzisiaj do czynienia. Proces składania Pikachu jest stosunkowo prosty. Przypomina troszeczkę skaczącego królika origami. Taką instrukcję znajdziecie też tutaj na moim kanale. Ale przypomnimy sobie jeszcze wszystko od początku. Co robimy? Składamy nasz kwadrat na pół w poziomie. Zaginamy go oczywiście. Rozkładamy i składamy na pół w pionie. Wyrównujemy zagięcie, rozkładamy i teraz do tej środkowej linii zagięcia kierujemy oba boki. Najpierw prawy, później lewy, albo odwrotnie, jak Wam wygodnie. Ja zaczęłam od prawej strony i teraz składam do środka stronę lewą. Tak to się prezentuje. I teraz musimy wszystko odwrócić na drugą stronę, czyli tą stronę zamkniętą. Tu jest otwarta, tu jest zamknięta. My kierujemy na stronę zamkniętą. Po środku mamy też widoczne zagięcie i do tego zagięcia musimy skierować, tutaj mamy lewą, prawą, przepraszam, i lewą krawędź. Jak to się będzie odbywało, już Wam dokładnie wszystko pokazuję. Zacznę sobie od tej części, chwytam sobie za ten prawy górny róg i wszystko kieruję właśnie do tutaj dolnej części, dokładnie do tego zagięcia, o którym Wam wspomniałam. Wyrównuję zagięcie i ten fragment, który nam tutaj wystaje, ten właśnie, również kierujemy w to miejsce. Rozkładamy wszystko i tę samą czynność wykonujemy na lewej części. Chwytamy sobie za nią i składamy sobie do zagięcia, które jest na środku. Poprawiam zagięcie i tutaj również ten wystający fragment zaginamy. Ok, udało się. Rozkładam wszystko, czyli wracam do punktu wyjścia. Następnie odwracam całość na drugą stronę. I teraz ten fragment z X-em, to jest tą połówkę górną, bo tutaj mamy po środku zagięcie, czyli tą górną połówkę musimy złożyć na pół. Chwytam zatem za ten fragment i składam go do tego zagięcia, które jest na środku. Poprawiam to zagięcie, otwieram i teraz zobaczcie, ta górna część jakby jest złożona z czterech mini kwadratów. 1, 2, 3 i 4. I tak, te dwa górne kwadraty mają zagięcia. One są skierowane tutaj ku środkowi. Musimy jeszcze raz złożyć te mini kwadraty, tyle że tworząc takie zagięcia po przekątnej z drugiej strony. To jest tutaj i tutaj. Jak to się będzie odbywało? Chwytam sobie za prawą krawędź górną i składam ją na pół po przekątnej. To samo realizuję z drugiej strony. Tu też składam sobie na pół po przekątnej. Poprawiam, wyrównuję i nie zostawiamy tego w taki sposób, tyle że z powrotem rozkładamy. I teraz tak, łapię sobie za ten górny fragment, a dokładnie za tę wierzchnią część, czyli za tę, i słuchajcie, staram się skierować ją ku dołowi. Tak. Może zaprezentuję to w taki sposób. Złapałam sobie za tą wierzchnią część. Dzięki tym zagięciom, które sobie wykonaliśmy poprzednio, będziemy mogli ten fragment rozpłaszczyć. Fajnie, prawda? I teraz tak, z drugiej strony robimy to samo. Zatem tu już nie będę pokazywać ponownie, tylko też złapię sobie za tę część, włożyłam tutaj palec i też kieruję ją ku dołowi i tę część rozpłaszczam. Dobra, tu już mamy gotowe. Teraz tak, te dolne fragmenty Kierujemy ku górze. Prawa strona i strona lewa. Tu już jest widać, widzicie, jak to już wszystko fajnie wygląda. Odwracamy zatem wszystko na drugą stronę i spójrzcie, wcześniej wykonaliśmy tutaj zagięcia. One mają taką formę jakby x-ową, że tak sobie określę. I dzięki temu będziemy mogli złożyć ten fragment w taki sposób, aby powstała nam głowa naszego Pikachu. Zatem chwytam sobie od spodu ten fragment, spróbuję go złożyć sobie tutaj po przekątnej do tego zagięcia. Zobaczcie, tak. To samo zrobię z tej strony. Też mam tutaj zagięcie i skieruję do środka. Hop. Udało się. I teraz zobaczcie, co nam się dzieje w górnej części. W górnej części powstaje nam głowa Pikachu. Teraz wystarczy, uwaga, rozpłaszczyć wszystko. Ha! Wspaniale to wygląda, prawda? Nie będę pokazywała ponownie tej czynności, ponieważ jeśli prawidłowo wykonaliście poprzednie złożenia, to realizacja tego kroku w żaden sposób nie powinna sprawić Wam żadnych, ale to już żadnych trudności. W dalszej kolejności wykonamy uszy Pikachu. Tutaj jakby musimy zrobić pewien mały krok, mianowicie ten trójkątny fragment, który jest z prawej strony, chwilowo skierujemy ku stronie lewej. I skupimy się na tym większym trójkącie, bo z niego, jak wspomniałam, powstanie ucho Pikachu. Zatem w pierwszej kolejności skierujemy sobie ten fragment do widocznego tu zagięcia. Spójrzcie, jak się to będzie odbywało. Jest złożone. Ok. Teraz to rozkładamy. Mamy tu kolejne zagięcie i do tego zagięcia nowego znowu skierujemy sobie ten fragment. Zobaczcie. Położę sobie tutaj. Będzie mi na podłożu po prostu troszkę wygodniej i mam nadzieję, wykonam to dokładniej. O tak, zobaczcie. Rozłożę to chwilowo. Tu było to zagięcie. Skierowaliśmy sobie ten fragment do tego zagięcia. I teraz jeszcze raz składamy całość. Uwaga, zgodnie z tym zagięciem, które mamy po środku. To jest tak.
I tutaj też nie będę ponawiała tej czynności, ponieważ wszystko jeszcze pokażę na stronie lewej. Prawe ucho jest gotowe, zatem ten trójkąt, który odgięliśmy, możemy z powrotem jakby z nim wrócić do właściwej formy. I teraz tak, trójkąt z lewej kierujemy ku stronie prawej i tutaj działamy tak samo. To jest tak, ten fragment kierujemy do środka. Złożone, rozkładamy go, mamy nowe zagięcie i do tego zagięcia kierujemy ten fragment. Znowu sobie ułożę na podłożu, tak aby było mi wygodnie. Widzicie, skierowałam. I znowu tę część kierujemy ku prawej stronie, zgodnie z zagięciem, które jest pod spodem, z tym właśnie, które Wam prezentuję. To jest o, hop, takie sobie poprawiamy. Jeszcze raz chwilę wrócę. Widzicie, tu jest to zagięcie i zgodnie z tym zagięciem skierowałam ku prawej stronie. Trójkąt wraca na swoje miejsce i słuchajcie, tutaj w górnej części mamy elementy, które musimy po prostu odciąć. Zatem chwytam za nożyczki i pozbywam się tych wystających fragmentów. One są tutaj zbędne, tak samo tutaj, tu i tutaj. Ok. Dzięki temu, że sobie tutaj ten fragment wycięłam, mogę ten wierzchołek skierować, zagiąć do tyłu. Tak samo zaginam dolny fragment. Jeśli chcecie, możecie też zagiąć boki. Ten akurat Pikachu, pokażę Wam, ma takie boczki zagięte i też wygląda to bardzo ładnie. Także jeśli chcecie, to możecie też boki spokojnie zagiąć. Ok, czy to wszystko? Nie, nie, nie. Jeszcze troszkę pracy przed nami. Ustawię sobie kartkę w taki sposób. I teraz tak, dolny fragment kierujemy tutaj do tego tutaj fragmentu.
Zrobione. Teraz, aby wykonać kolejne czynności i by te czynności nie sprawiły nam pewnych trudności, to musimy delikatnie zagiąć ten górny fragment. Na chwileczkę sobie to rozłożę. Ten górny fragment musimy sobie zagiąć w tym miejscu, wzdłuż buźki głowy Pikachu. Jak to się będzie odbywało? O, możemy sobie zrobić to tak i jeszcze odgiąć sobie w drugą stronę. Tak samo tutaj po tej stronie też. Zaginam i tutaj z tej strony też. Tutaj to wraca do punktu wyjścia, czy do punktu wyjścia wraca na swoje miejsce właściwie. I dalej zaginamy lewy i prawy bok do środka. Zatem zobaczcie. Prawa strona i strona lewa. Tu sobie rozłożę o w taki sposób. Mogę też zostawić tak bez znaczenia. W każdym razie odwracam wszystko na drugą stronę. I teraz ważny element, mianowicie ważny element, ważny krok. Właściwie musimy złapać sobie za głowę naszego Pikachu i skierować ją tutaj ku dołowi. Zobaczcie. Czyli jakby musimy zagiąć tutaj naszego Pikachu w tym miejscu. Odginamy go, łapiemy sobie po prostu za tę głowę i go odginamy. Jednocześnie zobaczcie, co dzieje się z drugiej strony. Widzicie? Tu sobie to zostawmy, chwileczkę złapmy, odwróćmy sobie wszystko na drugą stronę i zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jakby nam się wszystko jednocześnie rozłożyło. Zatem rozpłaszczmy sobie to, co nam się rozłożyło i powinno być idealnie.
Odwracamy wszystko na drugą stronę znowu. Pokażę Wam, jak to wygląda. Właśnie tak, fantastycznie. Jeszcze raz odwracam tutaj i po środku tutaj, czy po środku, właściwie może nie po środku, w tym miejscu mamy widoczne zagięcie. Może tego aż tak to idealnie nie widać, ale kiedy będziecie mieli już tę kartkę przed sobą, to na pewno to dostrzeżecie. Tutaj jest zagięcie i do tego zagięcia kierujemy ten fragment. Poprawiamy ten element, rozkładamy, tak jest, rozkładamy, odwracamy drugą stronę i jeszcze raz w taki sposób. I zobaczcie, tutaj mamy kolejne zagięcie i do tego zagięcia kierujemy prawą i lewą część kartki. Prawa strona, odginam i strona lewa, którą też odginam. Odwracam całość na drugą stronę, rozchylam oba boki i zobaczcie, po środku, tutaj, dokładnie po środku tutaj mamy trójkąt, który jest wyznaczony z dwóch zgięć. I dzięki temu, że wykonaliśmy wszystkie poprzednie czynności, mam nadzieję, że wykonaliście je prawidłowo, to możemy ten fragment, ten, który tutaj widać, skierować, złożyć do środka. Jak już to zrobimy, chwytamy sobie za tę część i za tę część. Zobaczcie, prawie pudełko nam wyszło, ale nie. Musimy złożyć prawy bok do środka i to samo zrobić z lewym fragmentem. Mamy teraz dokładnie to samo po obu stronach, czyli cztery nóżki Pikachu. Ale że Pikachu ma skakać, zatem trzeba zrobić coś jeszcze. Dlatego odwracam sobie wszystko na drugą stronę, znaczy na drugą stronę jakby odwracam. Może nie na drugą stronę, ale właśnie odwracam tak, by, zobaczcie, głowa Pikachu była skierowana ku górze. I teraz tak, musimy zagiąć sobie, tutaj mamy trójkąty dwa, tutaj mamy dwa kwadraty i tu kolejne kwadraty. I nam zależy na tych dwóch kwadratach. Musimy bowiem złożyć je na pół. Zatem ja sobie, zobaczcie, łapię za tę część, składam sobie na pół i zobaczcie, co dzieje się z tymi nóżkami. Te nóżki, o, idealnie tutaj dotykają tego zagięcia, które jest na górze.
Tutaj i tutaj. Także wszystko przebiega bardzo dobrze. Jeszcze tylko te dwa trójkąty należy odgiąć, skierować je ku obu bokom. Ten też. O, ten tak. Które są krzywo skierowane właśnie ku bokom. Ale właśnie o to chodzi. Odwracamy wszystko na drugą stronę i nasz Pikachu już jest prawie gotowy. Prawie, bo za chwilę wykonamy ogon i dodatkowe zdobienia. Wykonanie ogona dla Pikachu to już czysta formalność. Możemy wyciąć go od razu albo też posłużyć się ołówkiem. Rysujemy coś na kształt błyskawicy, ale że zależy mi na tym, by nie było widać śladu ołówka, a nie mam przy sobie gumki do mazania, to posłużę się tutaj podwójną warstwą papieru. Trochę oszukam system, ponieważ, o, zobaczcie, pod spodem będę miała czyściutką wersję ogona. I za moment przykleję ją do postaci Pikachu. Przyda mi się klej w sztyfcie. Nakładam odrobinę tego kleju na końcówkę błyskawicy ogona i umieszczam na Pikachu. Czego tu jeszcze brakuje? Kilku elementów. Między innymi musimy pokolorować uszy, narysować nos, buźkę, oczy i tak dalej. Do pokolorowania uszu użyję czarnego markera. Dla większej pewności mogę sobie ten fragment też rozłożyć, nawet pokolorować go w nadmiarze.
I zobaczcie, jest. Tutaj jeszcze sobie, o, nawet dodam troszkę od środka. I z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Także rysujemy, kolorujemy, czy rysujemy, kolorujemy, a później zabierzemy się za oczy, za policzki, za nos i buźkę. Uszy ukończone, teraz pora na oczy, buźkę i policzki. Zatem zabieramy się za rysowanie. Mamy jedno oko, drugie, jeszcze tylko mały nos i buźka. Biały żelopis. Rysujemy źrenicę i na końcu czerwone policzki. Czerwony marker bądź promarker posłuży do wykonania buźki i policzków. I cóż, nasza praca dobiegła końca. Skaczący Pikachu jest już gotowy do użycia. Zaraz zobaczycie, jak fajnie skacze. Oto Pikachu, skaczący Pikachu. Fajnie wygląda, fajnie się tworzy, o czym zresztą mam nadzieję sami się przekonacie. Zapraszam Was do tego, żebyście spróbowali. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym projekcie. Jeśli Wam się spodobał, to będzie mi miło, jeśli klikniecie kciuka w górę. Zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmikami. W tym odcinku to już wszystko. Ściskam Was bardzo gorąco. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Także buziaczki, do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!